Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem skupimy się na bardzo ciekawym zjawisku, które od no tak gdzieś dziesięciu lat narasta i to coraz szybciej. Chodzi o to, że obecnie duża część społeczeństw tak zwanego Zachodu, geograficznie mówiąc, oczywiście nie cywilizacyjnie, bo tam jest wiele cywilizacji, na przykład klasyfikacja Toynbeego czy Konecznego, jeszcze lepsza uważam, to pokazuje, ale geograficznie jak mówimy Zachód, mamy na myśli kraje zachodniej Europy, głównie Stany Zjednoczone, Kanadę, Australię, Nową Zelandię, no może jeszcze Afrykę Południową, różnie to tam klasyfikują. No i widzimy, że w tych krajach tak zwanego Zachodu, nie cywilizacyjnie, ale geograficznie mówiąc, obecnie biznesowo-polity-, yy, polityczno-biznesowe elity, takie nazwijmy, nie mają już wsparcia większości społeczeństw yy, w większej części tych krajów. Widać to po Wielkiej Brytanii, widać to po Francji, widać to już po Niemczech, jak na przykład Alternative für Deutschland, która jest już pod względem poparcia największą partią w Niemczech, jest ciągle izolowana ślepo i tępo, e, przez to wzrasta dalej w siłę przez inne partie, nie ma tam żadnej możliwości koalicyjnej w, w żadnych rządach lokalnych czy ogólnych. Alternative jest ciągle e, izolowana, co mówię, jest może utrudnieniem, ale ją jednak wzmacnia, bo tak jakby ktoś wszedł w nią koalicję, można by było próbować ją rozwodnić. Jednak partie tak zwane systemowe, nazwijmy je tak roboczo, są rządzone przez ludzi zbyt tępych i aroganckich, żeby to zrozumieć, więc pozwalają przeciwnikom wzrastać. Studia zresztą z polityki, politologii doświadczenia pokazują, że jak wsparcie dla aktualnego rządu spada poniżej trzydziestu procent populacji, to jest to rząd już bardzo niestabilny. Zbliżamy się do tego w wielu krajach tak zwanego Zachodu i nie ma co udawać, że jest inaczej, będzie już tylko gorzej, bo elity, jak już mówiłem, zamiast się uczyć i coś wymyślać, to stosują już coraz częściej wybiegi takie jak demokracja walcząca, albo przez niektórych zwana warcząca, że chce się uratować demokrację, stosując niedemokratyczne metody. To tak samo jakby chcieć posolić zupę bez soli. Jak to można zrobić, to ja nie wiem, ale widzimy, że od lewaków, co zawsze mówiłem i powtarzam i będę powtarzał, póki będę mógł, że od lewaków logiki wymagać nie możemy, gdyż, jak to mówił Janusz Szpotański, ze swojej miłości do abstraktów najbardziej nienawidzą faktów. I to jest właśnie z lewakami i tak właśnie też jest z naszymi obecnymi rządzącymi nam, miło-, niemiłościwie nam panującymi elitami polityczno-biznesowymi, gdyż lewica sprzedała się wielkiemu biznesowi i jakoś to tak jest, że Jak rządzi lewica, to większość ludzi jest ogłupianych, a jak ludzie są ogłupiani, to łatwiej nimi rządzić, ale jak politykom i rekinom biznesu zbyt łatwo jest zbyt, przez zbyt długi czas ludziom, ludźmi rządzić, to wtedy elita też się rozleniwia i ogłupia, bo nie musi już się tak starać i myśleć nad tym, jak utrzymać władzę, gdyż ludzie są już tak głupi. Ale teraz nawet ci głupi ludzie i zepsuci w krajach tak zwanego Zachodu zaczynają się burzyć, ponieważ rosną koszty życia, już nie stać na cztery wyjazdy rocznie i trzy grille w tygodniu, tylko jest coraz gorzej. Ulice są pełne agresywnych imigrantów. Państwo, zwłaszcza w Europie Zachodniej, chce im zabierać ulubiony samochód, zmuszać ich do kupna czegoś niewydajnego i drogiego w imię jakiegoś zielonego wału, przepraszam, ładu i inne rzeczy. Dlatego ten bunt też narasta i pojawiają się polityczne alternatywy, które na razie są izolowane. Oczywiście doczekamy się pewnie jeszcze tego, jeśli to się już nie dzieje, bo na pewno agenci rządowi w tych partiach są, że liderów poza e, ograniczaniem takich, na przykład ograniczenie startowania, jak w przypadku Marine Le Pen, e, czy takie jakby izolowanie, e, że nie ma możliwości koalicyjnej w żadnych rządach lokalnych czy ogólnokrajowych jak alternatywa dla Niemiec, to już niedługo przestanie zdawać egzamin, więc pewnie będzie próba likwidacji fizycznej albo podmiany liderów, to jeszcze przed nami, będzie dużo zwrotów, ale widać, że już poparcia społecznego na bardzo wysokim poziomie obecna elita polityczno-biznesowa w tych krajach za, tak zwanego Zachodu, geograficznie mówiąc, nie odrobi, więc będziemy mieli dużo kłótni i walk i tak zwanych momentów zwrotnych i widać jasno, że ten model zarządzania lewicowy od końca lat sześćdziesiątych, jaki nam coraz bardziej niepodzielnie panował, jest już na swoim wykończeniu. Jak wiemy, elity niechętnie oddają władzę, często wolą podłożyć główkę pod toporek, czy gilotynę, czy cokolwiek, czy być rozstrzelanym zamiast oddać władzę. I tak samo będzie i teraz. Nie będzie kogo żałować. Jeszcze za poprzednie reżimy można tam dyskutować, ale ten jest wybitnie zwyrodniały i zdegradowany, a zresztą jego odzwierciedleniem są też e, właśnie społeczeństwa większości krajów tak zwanego Zachodu, które są w stanie opłakanym i totalnej degeneracji. Niemniej jednak jest już tak dziwnie i tak głupio, że nawet ci degeneraci zaczynają się buntować i przeglądać na oczy i rozglądać za politycznymi alternatywami. Widzimy także, że e, następuje też i kompletna erozja światopoglądowa, ideologiczna tych pseudoelit, ponieważ ich przedstawiciele nie mają już nawet pomysłu, jaką chociażby nawet ideologią karmić te całe swoje liczne narody, gdyż są totalnie już wypaleni, jak mówiłem, zbyt długo też i przez państwo opiekuńcze i ogłupianie ideologiczne, zbyt długo rządziło się zbyt łatwo, yy, więc przedstawiciele elit też się zdegradowali, bo nie musieli się zbyt starać, żeby władzę utrzymać. I dlatego teraz przychodzi czas zmian. Oczywiście obecne elity polityczno-biznesowe nie ustępują bez walki. Jak jeszcze mówiłem, będzie fizyczna opresja przeciwników, eliminacja liderów i warto też zauważyć, jak ci ludzie obecnie są zacięci, gdyż wykluczenie Marine Le Pen z możliwości startowania w wyborach prezydenckich oczywiście było dęte i głupie, ale zrobili to nawet osobie, która jak Marine Le Pen podlizywała się do systemu. Godziła się na aborcję, na pewne narracje historyczne, na które jej ojciec dzielnie się nie godził, nazywał po prostu epizodem, a ona wszystkim się chciała podobać. A przykład jej jasno pokazuje, jak chcesz się podobać wszystkim, nikt cię nie doceni, a jeszcze cię kopną. Niemniej jednak uważam, że lepsi liderzy przyjdą i będzie się walka zaostrzała już niedługo, gdyż przekroczyliśmy już pewien punkt, od którego już wyjście nie da i musi nastąpić zmiana. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.